Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie na moim blogu Pani Jola Poleca. Dzisiaj zapraszam Was do zrobienia ciekawej graficznie karty do projektu literkowego. Mam nadzieję, że niektóre osoby będą taki projekt realizowały same i ja dzisiaj pokażę, jak jedną z kart zrobić. Słuchajcie, jak szybciutko tą kartę odszukać. Wchodzimy tutaj i mamy podgląd na wszystko, co w tych zasobach jest. Więc szybciutko sobie znajdziemy interesującą nas y, stronę, tablicę. Y, Tą kartę z literkami zrobiłam w programie Canva i właśnie dzisiaj chcę Wam pokazać, jak taką kartę kolorową z elementami ruchomymi zrobić właśnie w tym programie. Za chwileczkę przeniesiemy się do Canvy. Mam nadzieję, że tam macie konto, a jak nie, to sobie po prostu załóżcie, bo tam naprawdę dużo fajnych rzeczy można zrobić, zarówno do projektów szkolnych, jak i innych. Także załóżcie sobie konto na Canvie. Zaraz będziemy w Canvie. Jesteśmy już w Canvie i zobaczcie. Mamy tutaj konto i dajemy utwórz projekt. I ja wybrałam do projektu Genially, yy, zaraz Wam powiem, baner na bloga. On jest taki yy, podłużny, więc będzie idealnie pasował do projektu Genially. Zobaczcie. Taki, dokładnie mniej więcej tak wygląda jak y, wszystkie karty w Genially. Jak zrobić taką kartę z literkami? Canva ma bardzo dużo grafik dostępnych, ale również też płatnych. Tych dostępnych jest troszkę mniej, ale na potrzeby nasze wystarczy bardzo, naprawdę jest w czym wybierać. Ja szukam w ten sposób, na przykład literka B. To robimy do literki B. Enter i zobaczcie, co się dzieje. Wyskakują nam zasoby z wszystkimi kształtami liter B. I nie tylko. Zobaczcie, no wiadomo, to też jest fajne, ale niestety nie mogę tego użyć, bo to jest w wersji płatnej. Mogę tylko użyć te, które są darmowe, a jest tych darmowych dosyć dużo. Są fajne, ciekawe kształty, także jest w czym wybierać. I ja sobie tutaj właśnie Zaraz przygotuję taki projekt właśnie tej karty z literkami B. Poszukam sobie właśnie tych bezpłatnych. Czekajcie, usunę jeszcze raz. O, w ten sposób. Tak. I kilka sobie tutaj wybiorę. Oczywiście nie, nie tylko B literka, ale takie kilka, co mi się tutaj podoba. Mogę sobie wybrać. Zobaczcie, szukamy tutaj. E, może taką jeszcze. Tak. I teraz może znajdźmy jakąś inną, może A. Są też tutaj y, projekty GIF. GIF. Zobaczcie, jak wpiszę sobie GIF, to mam y, y, takie ruchome. Czyli może sobie weźmiemy taką, żeby było atrakcyjnie. Patrzmy, czy są darmowe. Tutaj mamy takie M. Dodajmy też może takie R. Może takie, a to już mamy F tej z tego. Przyszykujmy sobie po prostu, wybierzmy sobie te, które nam odpowiadają, które są interesujące. Może takie K, śmieszne. No może tyle wystarczy, prawda? To może tak. Bo też się te elementy za bardzo tak nie, nie ruszały, bo to też rozprasza dzieci. Więc może, może takie J jeszcze damy. Dobrze. Mamy taką kartę przygotowaną. I co teraz robimy? Dajemy pobierz. Automatycznie zapisuje nas, zapisuje nam jako plik M P cztery, ale nam potrzebny jest GIF, więc sobie tutaj rozszerzamy i tutaj na dole mamy GIF. Pobieramy to jako GIF. Pobierz. To mi pobiera, zapisze mi w moich pobranych elementach, a ja sobie przejdę szybciutko do mojego projektu Genially nowego. O, zrobimy jakąś nową, nową kartę. Tak.
I zobaczcie, wchodzimy w image i pobieramy tą naszą grafikę. To jest nasza grafika. Ona się zapisała jako GIF, więc te elementy ruchome tutaj będą. I zobaczcie, rozkładamy na całą stronę. Zobaczcie, pasuje prawie idealnie z projektem Genially, prawda? Dajemy tutaj polecenie, że żeby dzieci, nie wiem, skreśliły literki B albo skreśliły wszystkie pozostałe, a B zostały. To już zależy od Was, jaki tam, jakie polecenie chcecie napisać. Mam nadzieję, że ta instrukcja była dla Was jasna, czytelna i na pewno będą powstawać nowe. Jeżeli, pamiętajcie, jeżeli chcecie, żeby dzieci pisały po tym, odznaczcie tutaj y, pisak. I podglądnijmy sobie literki. Podglądnijmy sobie, czy wszystko działa. Dobrze, no to skreślmy może wszystkie literki B. Takie będzie polecenie, czyli skreślamy i zadanie gotowe. Do zobaczenia następnym razem. Pani Jola poleca. Trzymajcie się. Cześć.